Z tej strony Eustachy. Dzisiaj zaczniemy sobie grać w dodatek do Wiedźmina y, trójki y, Serce z Kamienia. Odwiedzimy sobie teraz karczmę siedem kotów. Tu piszę, żeby sprawdzić tablicę ogłoszeń, ale wolę sobie najpierw tutaj poodwiedzać.
Witaj w Siedmiu Kotach, najfartowniejszej gospodzie w mieście. Mawiają, że nawet kac po naszym winie przynosi szczęście.
Hmm, pokaż mi swoje towary.
To co dzisiaj macie w karcie?
Hmm. Z dużego wyboru to tutaj nie mają.
Bywaj.
Bywaj. Teraz pójdziemy sobie tutaj. Jakiś koleś sobie siedział. Zagadamy do niego.
Szkoda gadać.
Aha. Tośmy sobie nie pogadali. No to jednak tą tablicę.
Kupię kołyskę mało przechodzoną. Wynajmę amanta na ślub przyjaciółki. Wymienię dziurawy garnek na bryczkę. Kto pisze te ogłoszenia?
To się nad tym zastanawiam. Kto to wymyśla?
Szukacie Wiedźmina?
Kogoś, kto zabije potwora. Może być wiedźmin.
Co to za potwór?
Duży, zły, paskudny. W kanałach siedzi. Jak jesteś zainteresowany, to przyjdź do majątku Garin. Pytaj o Olgierda von Everec. To on wystawił to ogłoszenie.
Trzeba znaleźć tego Olgierda. To jest jeszcze drugi quest związany z drugim dodatkiem, Kraj Wina, ale nie będziemy go teraz robić. Trzeba się udać do Olgierda. Trzeba stąd wyjść.
Zobaczymy, czy to jest daleko w ogóle, czy nie. Mm, dosyć daleko. Czyli to sobie podejdziemy. Weźmiemy płotkę. I robimy patataj.
Tempo, tempo!
Nas prowadzi przez jakieś zadupie. Czy mi przy okazji jakiś nowy znacznik tutaj odkrył? Nie przejeżdżałem tędy wcześniej.
Ej ty, widziałeś jakieś cielęcinki?
<laughs> Cielęcinki nie, ale mam konia. Jednak to daleko.
Hm.
Płotka nie tak szybko.
Czy nie tak szybko? Właśnie, że szybko. No i jesteśmy na miejscu. Brawo ja. Płotka odpocznij.
To ty, bracie. Ej, ty! Nie znam cię! Czego chcesz?
Szukam Olgierda von Everec.
A, w środku jest.
W środku jest. To się domyślałem. To jak żywcem wyjęci z jakiegoś pana Tadeusza. Albo z, nie wiem, z tych polskich filmów. Ci kozacy.
Szukam Olgierda von Everec.
Nie ma tu takiego.
Kim jesteście?
Kim wy właściwie jesteście?
A na kogo ci wyglądamy?
No jakiś...
Na bandę rzezimieszków albo zgraje byłych żołdaków, którym się poszczęściło.
Jakąś bardziej szlachtę, bym powiedział.
O, i tu się mylisz. Myśmy wszyscy szlacheckie syny.
Hmm, mówiłem, że szlachta.
I córki!
No więc dowiem się, kim jesteście?
Jesteśmy wolną kompanią redańską. Wołają na nas dzicy. Od dzika w herbie.
Gdzie znajdę Olgierda?
Powiedziano mi, że znajdę tu Olgierda von Everec.
Ktoś cię oszukał, bracie.
To może teraz dla odmiany ty mi pomożesz, bracie.
Coś mi się wydaje, że chyba mieliśmy inne matki.
Dobra, Angus, odpuść mu już. To ja jestem Olgierd. Mów, co cię sprowadza.
Nie, nie, to ja jestem Olgierd.
Ty? <laughs> W życiu! To ja jestem Olgierd.
Mhm. Teraz każdy jest Olgierd. Robią sobie ze mnie jaja. Zachowajmy spokój.
Wesoło tu u was i chętnie bym się jeszcze pośmiał, ale czas mnie nagli.
Oho, robi się poważnie.
Chodzi o bestię z kanałów. Podobno Olgierd von Everec wystawił na nią zlecenie.
A, znaczy, że pewnie jesteś Wiedźminem. To wiele wyjaśnia.
Ta? A co na przykład?
Podobno wypruwają was z emocji. I to by się zgadzało, bo jesteś sztywny, jakbyś kij połknął.
Mhm. Coś w tym jest.
<laughs> No dobra, mości Wiedźminie, koniec żartów. I tak wiele zniosłeś, jestem pod wrażeniem. Chodź, zaprowadzę cię do Olgierda.
No to prowadź.
Jak cię zwą?
Geralt z Rivii.
Dam ci radę, Geralcie z Rivii. Jak już staniesz przed Olgierdem, mów tak, żeby go zaciekawić.
Gdzie on poszedł? Hmm, tu jest.
Ja mam go zaciekawiać? To on szuka kogoś, kto zabije bestię.
Kogoś, niekoniecznie ciebie. Więc jeśli chcesz tę robotę, musisz go zaciekawić. A Olgierd bardzo szybko się nudzi.
Mhm. Jasne.
Jakaś elfka.
Atamanie, masz gościa.
Wiesz, jakie rzeźby sprzedają się najlepiej? Posągi bożków, popiersia królów i akty. I proszę, co my tu mamy? Gołą babę.
No, to jest prawda.
A ty co o niej myślisz?
Fajna dupa w twarzy. Mm.
A mnie się podoba. Szczególnie te dwa owalne elementy.
O, zgrywus. Dobrze, nie lubię ludzi bez poczucia humoru. Potwornie mnie nudzą. Ech, lubiłem kiedyś Botticellego. Jak nikt inny potrafił tchnąć życie w kawałek zimnego kamienia. Ale kiedy teraz na to patrzę, widzę tylko głaz o idealnych proporcjach, bez skazy, idealny do bólu.
Hmm.
Równie martwy i nudny, jak przydrożny kamyk.
Zepsuł.
Od razu lepiej, a przynajmniej ciekawiej. Dobrze, a teraz porozmawiajmy o konkretach. Zejdźmy do mojej kompanii, przekąsimy coś.
W sumie czemu nie? Przebyłem długą drogę.
Ataman Olgierd! Wiwat! Niech żyje!
Wiwat! Niech żyje!
Zejdź i napij się z nami!
No, to teraz nie mamy już wyjścia.
Kluśniem, bo uśniem.
Przynieś nam wina i coś do jedzenia.
Powiesz mi coś więcej o tej bestii z kanałów?
Nie mam pojęcia, co to takiego, ale wiem, że zabija ludzi. Nie przejąłbym się tym zanadto, gdyby niedawno ofiarą nie padła moja kucharka. Nikt tak nie przyrządzał dziczyzny jak ona.
Biedny.
I po tę dziczyznę wysłały się do kanałów?
Nie, pojechała na jakiś festyn, a przy okazji miała odwiedzić kuzynkę. Ta jej nagadała, że w oksenfurckich kanałach mieszka królewicz zaklęty w ropuchę. A wiadomo, jak to baby. Każda by chciała księcia, choćby miała za nim brodzić po kolana w gównie.
<laughs> Niezły kit.
Weska też chciała, więc poszła, ale już nie wróciła. Ponoć nie ona pierwsza zresztą. Hej, zostawcie ją! To tak się traktuje córkę dziedzica? Wybacz, o czym to mówiliśmy? A tak, o zleceniu. No więc jak? Zajmiesz się tym?
Pewnie. Tylko za ile?
Została jeszcze jedna formalność. Zapłata.
Ciekawe, ile możemy od niego
Nie myśl o tym. Jak wrócisz z łbem potwora, będziesz mógł sobie stąd wziąć, co ci się spodoba.
wyciągnąć. Aha.
Bardzo szczodrze, ale jednak wolałbym się umówić na jakąś konkretną sumę.
Ech, niech ci będzie. Ile chcesz? Trzysta, czterysta koron.
czterysta pięćdziesiąt.
Umowa stoi. A stąd i tak będziesz mógł sobie zabrać jakiś suwenir.
czterysta pięćdziesiąt koron. Dobra.
Pozbędę się bestii.
Zobaczymy. Jeśli zjawisz się tu z jej łbem, nagroda cię nie minie.
Zejść do kanału. No spoko.
Hej ty, kocie oczka!
Mhm. Podryw. Leci na mnie.
Wołają mnie Geralt.
A ja cię będę wołała kocie oczka, co, zabronisz mi?
Hm.
Przejdź do rzeczy.
Piękna nie jest.
Mam dla ciebie intratną ofertę, kocie oczka. Ktoś zabił mojego przyjaciela, nazywał się Clivert. Chcę, żebyś ustalił, kto za tym stoi i uciął mu łeb.
Mów dalej.
Mów dalej.
Clivert sprzedawał fistech. Nic wielkiego, lokalny handel. Parę dni temu pojechał po towar do Łukowca. I nie wrócił.
Byłaś tam? Widziałaś jego trupa na własne oczy?
Nie, Clivert był sukinsynem, ale słownym. Jeśli nie stawił się na spotkanie ze mną, to znaczy, że jest martwy. Znajdź drania, który za tym stał. Znajdź i zabij. Dobrze zapłacę.
Przemyślę to sobie.
Clivert miał bliznę na czole, podobną do twojej. Rozpoznasz po niej ciało.
Powiedziałem, że to sobie przemyślę.
A, uparta baba. Przemyślę to przemyślę.
Wiesz co, kocie oczka? Starczy, że raz spojrzę na faceta i wiem, z jakiej jest gliny. Zrobisz, o co proszę. Mogę się założyć. Znajdziesz mnie w Oxenfurcie, w Alchemii, karczmie przy rynku.